Ej, Majki, co to jest za dziura? Ja cię kręcę, zobacz, tu jakieś fioletowe płomienie, jakieś trumny, takie jakieś kościotrupy i zobacz, jaka jest głęboka, taka czarna. Ja cię kręcę, nie wiem, co tam jest na końcu. Zobacz, tu też są takie trumny, tu jakieś czerwone. Ciekawe, co jest na końcu, co? Majki, chodź tu podejdź do mnie. Ej, co tam jest? Poczekaj, bo nie wiem, co tam na końcu, jeżeli mi nic tam nie wyskoczyło na nas, może ja podejdę, co? Co ty na to? Poczekaj, podchodzę. O, ej, Rumi? E, co ty tutaj robisz, Rumi? Ej, ta Rumi jakaś jest dziwna. O co jej chodzi? Zobacz. Ej, ona się schowała. Ja, ej, Majki, chodź tu, wyjdź z tego tunelu, bo to Rumi jakieś dziwnie się zachowuje. E, Rumi? E, poczekaj chwilę. Ja, co ty taka duża jesteś? E, Rumi, Rumi? Ej, Majki, uciekaj! Rumi nas goni! Aaaa! O, ja cię kręcę! Co się dzieje? Dobra, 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 szybko uciekamy do domu. Ej, odpuściła nam, zobacz, zobacz, zobacz. Wraca, wraca tam. Ej, ja cię kręcę, Majki, chodź, musimy iść stąd. Ja cię, ej, widzieliście widzowie, to była Rumi normalnie z Demon Hunters i ona była w tam w tej dziurze, ale ona była jakaś strasznie dziwna. Ja nie wiem, o co chodzi, ale no to było dziwne. Dobra, e, ja lecę spać jak coś, e, Majki, więc dobranoc, dobranoc ci życzę, cześć.
Niko myśli, że poszedłem spać, a tak naprawdę wezmę swój mieczyk i pójdę sprawdzić koniecznie, co jest w tym tunelu, bo mam pewne obawy i bardzo nie chcę, żeby one się sprawdziły, więc pobiegnę tam raz, dwa i zobaczymy, co jest w środku. O, trochę tutaj jest dziwnie, ale wchodzę tam. A, o nie!
Ej, ej, obudziłem się. Jakieś takie miałem dziwne przeczucie, że coś się stało Majkiemu. Wiecie co? Ja wezmę ten miecz i pójdę zobaczyć, czy wszystko u niego w porządku, bo ta Rumi jakoś tak mnie niepokoi. Ona była jakaś taka strasznie dziwna, widzowie. Ja cię kręcę. Dobra, Majki, Majki. Ej, Majki ma otwarte drzwi do domu. Majki, Majki, halo! Jesteś tutaj? Nie, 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 nie. Gdzie jest Majki? Halo, Majki! O nie, nie ma jego miecza! On chyba wziął ten miecz i poszedł do tej dziury! O nie, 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 widzowie, musimy szybko biec. Szybko biegniemy do Majkiego, no na pewno musi, potrzebuje naszej pomocy. O, ta zła Rumi na pewno go teraz wzięła i nie, nie, Majki, ja wiedziałem, żebyś nie musiał iść tam samemu, tylko ze mną, on musiał tam ze mną iść, czemu mi nie powiedział? A widzowie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, ja idę uratować Majkiego, Majki jest moim przyjacielem i muszę mu pomóc. Eee, co to jest? Jakiś potwór przed tym tunelem stoi. Ja cię kręcę, dobra, żeby wziąć i pomóc Majkiemu, będę musiał pokonać tego potwora, więc dawaj, chodź tu, potworze. No chodź, jesteś wielki, brzydki, ale ja ci pomogę. Jakie dziwne dźwięki on wydaje. Łoki, on się wije, to jakiś taki żabolut jakiś dziwny. Dobra, dobra, rozwalę go, rozwalę cię, rozwalę cię. O, masz, a masz, jakiś, taki, jakiś magiczny potwór to jest z niego. Nie wiem, to pewnie od Rumi jakieś potwory, bo ona jest właśnie z Demon Hunters i tam takie potwory były. Aj, teraz padaj! A masz! O, dobra, padł. Pierwszy potwór padł. Pewnie wiele będzie ich jeszcze na mojej drodze, ale dobra, pokonam je wszystkie, aby odzyskać Majkiego z tego tunelu. Wchodzę do tunelu i teraz jazda!
A! O, jestem, jestem w tym tunelu. Jocie, i zobaczcie, fioletowo-czarny, to jest wszystko, to są kolory Rumi z Demon Hunters. Ja nie wiem, co jej się stało, ona była dobra, ona zwalczała normalnie potwory, a teraz porwała Majkiego. To na pewno jej sprawka, bo Majki chciał wejść do tego tunelu, ja wiem, że on chciał tam wejść, ale dobra, na całe szczęście jestem ja, ja mu pomogę. Więc dobra, musimy przejść tutaj, widzę, o jakieś czerwone takie rury i taka fioletowo, jakaś taka różowo-tęczowa, nie, to jest lawa albo coś takiego, dobra, nie mogę do niej wpaść, bo nie wiem, co się ze mną wtedy stanie. O, dobra, doskoczyłem tutaj, będziemy mogli iść teraz dalej. Tam jest kolejny skok. Dobra, skoczyłem. Teraz tu. Dobra, jestem, jestem całkiem niezły w parkura, więc widzowie, <laughs> jeżeli też robicie parkura, no to zostawcie w komentarzu, że lubicie parkura, a ja wam przypnę serduszko. Tutaj muszę wlecieć, dobra, teraz tutaj powoli i lecę dalej. Dobra, widzowie, no ten tunel chyba mi się wydaje, że jest strasznie, strasznie długi, ale to nic, pokonam wszystkie przeszkody, wszystkie potwory, tylko żeby uratować Majkiego. No nie wiem.
A, pomocy, Niko!
E, słyszę go! On krzyczy tu gdzieś!
Pomocy, ratunku, Niko!
O! Słyszycie go, widzowie? Tak, tak, on chce, potrzebuje mojej pomocy, muszę biec jak najszybciej. No, żeby, nie wiem, uratować go stamtąd, gdzie go tam porwała ta Rumi straszna. O, tu jest lawa! Zobaczcie, prawie wpadłem do tej lawy, widzowie, bo tutaj są jakieś straszne ukryte pułapki. Ale dobra, skaczę, a! Dobra, jestem. To tu mamy, u, broń! O, no i to mi się podoba, jakaś broń. No i to jest to. E, o, to są jakieś wróżki, użyję tej broni. O, dobra, jedna wróżka wpadła. Dobra, kolejne wróżki jakieś. A macie wróżki! Co to są za jakieś potwory? Zobaczcie, jak one wyglądają. O, masz, a masz. Tu jakiś taki motylowróżka, motylowróżka. To jest taka jakby, zobaczcie, ma skrzydło normalnie, ale jakby tutaj ciało całe. Nie wiem, co to w ogóle jest. Ale dobra, rozwalę cię! Rozwalę to wszystko! Naboje mi się skończyły, widzowie. Dobra, na całe szczęście, ale pokonałem te potwory. Wyrzucam tą broń, bo już nie będzie mi potrzebna. Jeszcze wypadło z nich coś takiego. Eee, co to jest? Be, dobra, fuj, wyrzuciłem to. Dobra, biorę ten mój mieczyk. Będę musiał iść tam. Zobaczcie, jaka tam jest mgła. No ja nie wiem, co na mnie tam czeka, ale widzowie, no na pewno coś niedobrego, więc dobra, przejdziemy teraz tędy. Au! Coś mi ukuło. Dobra, idę dalej. Zobaczymy, tutaj są jakieś takie kolce. O, przejdę teraz tędy górą. Tutaj są jakieś drewienka. Ała, to mnie kuje ciągle. Wszystko to boli. Dobra, chodź tutaj, o tędy. Zobaczmy, widzowie, teraz jakaś taka, taka czerwona maść. Nie wiem, co to jest za maść, ale to jest straszne. Tak... To śmierdzi, widzowie! Ble, ja nie lubię takich zapachów śmierdzących. O, cię kręcę. O, o!
Pomocy, ratunku, Niko!
Majki znowu krzyczy, słyszycie go? Majki, nie bój się, ja cię uratuję! Biegnę! Biegnę jak najszybciej! Szybko, szybko, szybko. E, tu są drzwi zamknięte. E, ale co ja mam teraz zrobić z tymi drzwiami? Co ja mam tu zrobić? Gdzie tu są jakieś... O, o tu jest dźwignia! Dobra, biorę dźwignię, biorę szybko dźwignię i sobie otworzę te drzwi, żeby nie było. O, otworzyłem drzwi, dobra, super i teraz fajnie. Dobra, widzowie, no to co, idziemy dalej. <laughs> Hehe. O, A, co to jest? Jaką ma paszczę? Odejdź ode mnie! Jakie dziwne dźwięki wydaje kolejny potwór! A! O, dobra, zobaczcie, co on robi w ogóle. Dobra, muszę go pokonać. A masz, a masz, to jest jakaś wielka głowa z okiem. Oko cyklopa normalnie. Ma jakieś macki i zęby. A masz, a pokonam cię na pewno. Muszę uratować Majkiego, nic mi nie stanie na przeszkodzie. A masz, a masz. Muszę go pokonać i teraz. A masz, pada! I... I on jeszcze żyje, co jest? O, padł. Hehe, dobra, pokonałem go. Hehe, dobra, lecimy dalej. Musimy uratować Majkiego i muszę pokonać tą Rumi. Rumi jest zła. Muszę jej... O, zrobiło się ciemno? Co się stało? O, ja cię kręcę, widzowie, to jest straszne, jak jest ciemno. O, dobra, widzowie, mam pochodnie, więc będziemy musieli się jakoś pochodniami tutaj wspomóc. Może zaraz zapalić światło, bo ja nie wiem szczerze, co tu się stanęło, ale na całe szczęście miałem pochodnie w ekwipunku, więc możemy tutaj jakoś rozświetlić tą drogę, ale tu jest tak... O. Co to są za dźwięki, widzowie? Słyszeliście to? Wo, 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 by tutaj nic się nie działo. O, o, zapalili światło. No i widzicie, od razu lepiej, tak możemy iść dalej. Dobra, szybko biegniemy. Biegniemy, żeby uratować Majkiego. Żeby uratować Majkiego. Nie wiem, czemu ogólnie ta Rumi tak się zrobiła taka zła. Zawsze Rumi była dobra i pomagała wszystkim innym ludziom i pokonała potwory. Ona była mega super, a teraz nie wiem, co jej odbiło, że ona normalnie wzięła jakiś tak dziwnie się zachowuje. Może, ej, a może coś i w nią wstąpiło? Może ktoś ją omotał? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale dobra. Muszę iść teraz tędy i jakimiś takimi wielkimi... A, spadłem! A, dobra, mniejsza. Eee, co to jest za dynia? Ej, co ona robi ta dynia? Ej, dobra, dynio, chodź tutaj, pokonam cię. A masz, a masz. Ej, jak ona łazi, co ona robi w ogóle? A masz, dynio, a masz. Ale niebieskie oczy, zobaczcie, jak ona wygląda. Ona zamyka buzię i otwiera buzię. Jeśli coś tam się dzieje. A masz, dynio, a masz. Normalnie padaj. O, tak, padła dynia. O, pokonałem tego potwora. To lecimy teraz uratować Majkiego. Ej, widzę Majkiego, zobaczcie, tam jest przyczepiony. Co, Majki, co mówisz?
Niko, dawaj tutaj, ona mnie porwała! Dawaj szybko!
Uratuję cię, Majki! Czekaj tam na mnie! O, jest Rumi, ta zła Rumi, która to wszystko zrobiła. To jest twój tunel. Co ty w ogóle robisz? Przecież byłaś zawsze dobra! Dobra, no i teraz się ugrałaś. Chodź tylko, rozwalę cię, a masz! Ej, ona się powiększyła i jej, jaki ona ma wielki miecz! Majki, ja nie wiem, czy ja ją pokonam. O, dobra, muszę ją pokonać, muszę walczyć z nią. No, a dobra, masz, a masz. Walnę cię teraz w kolano, bo jesteś jakaś wielka. Nie wiem, o co tu w ogóle chodzi, że ona się tak powiększyła, ale czy to w ogóle całkowicie... Ej, widzowie, a może to nie jest Rumi? Może ktoś cię przebrał za nią? Chodź, chodź, rozwalę cię. A masz tego miecza. Rozwalam cię w tym momencie. O, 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 dostałem tego miecza. Muszę wspiąć się troszeczkę wyżej. A, żeby mnie teraz nie, nie, nie uderzyła, dobra. Widzicie ją? Zobaczcie. <gasps> Jaka wielka, o co jej Chodzi, czemu ona taka wielka się zrobiła? Zobacz, ona się wspina jeszcze. O nie, nie ma wspinania się. A masz, a masz, dostaniesz w kolano, go dostaniesz w stopy. Aaaa! O ja cię kręcę, ale ona jest ciężkim zawodnikiem, masakra. Ej, a może tutaj wejdę na górę i skoczę na nią, na niej głowę i ją rozwalę. Co wy na to, widzowie? Zostawiajcie łapeczki w górę. Dajecie mi siły teraz. No masz! Padła, wygraliśmy, widzowie! Tak jest! Majki, uratowałem cię! A, jeszcze muszę cię ściągnąć. No to jakoś cię ściągnę, to poczekaj chwilę, dobra. A Majki, złaź, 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 złaź! O, jesteś! No, Majki, na całe szczęście, widzisz, uratowałem cię! Tak jest, o to chodzi. Dobra, wreszcie wracajmy do domu. Chodź, Majki. Majki, po co żeś ty tam polazł do niej, do tego tunelu?
A no byłem ciekawy bardzo tego tunelu samego w sobie, no.
No, ale no, Majki, musiałem cię znowu ratować z jakichś tarapatów. Masakra z tobą jest.
Co ty wygadujesz, Niko? Ja sobie świetnie ze wszystkim radziłem przecież, no.
E, Majki, ty widziałeś, co tam było? Ty byłeś przywiązany łańcuchami do ściany.
Miałem wszystko pod kontrolą. Wszystko było doskonale.
Mhm.
Miałem wędkę w razie co.
Jasne, jasne, tak, tak. O, a, a chodź tu, Majki, do twojego domu, pójdziemy, zobaczymy, czy normalnie wszystko na miejsce odłożyłeś. Masakra z tobą jest, bo nie, nie wiem, coś ty, co ty dzwonisz tym budzikiem właśnie do tego swojego domu?
<laughs> Faktycznie.
O, e, dobra, chodź tutaj.
Też coś?
E, no nie, wiesz co, nie, nie, nie rób mi nic. Dobra, idź, myj te naczynia, ja idę zaraz do domu.
Niko, wiesz co?
Co?
Może lepiej... Jakby ci to wytłumaczyć, może lepiej się nie, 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 nie odwracaj.
Nie odwracaj?
O, o.
A dlaczego mam się nie odwracać? Co jest niby za mną?
O, za tobą nie co, tylko kto jest za tobą, Niko?
Za mną jest ktoś, widzowie, ale co, o czym on gada? Za mną ktoś stoi, ale kto? O, to jest Rumi! Majki! Uciekajmy!